Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniał się czas wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i przyszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by mu przygotować pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, a powiemy, żeby ogień spadł z nieba i zniszczył ich? Lecz on, odwróciwszy się, zabronił im. I udali się do innego miasteczka.
Tak łatwo uczniom przychodzi poddanie się gniewowi. Doświadczywszy porażki odrzucenia, pod wpływem emocji szukają sposobności do zemsty na mieszkańcach owej samarytańskiej miejscowości. Chęć zemsty nie pochodzi od Boga, ale od złego. Dlatego Jezus odwraca się i napomina uczniów. Ile razy nam, pobożnym chrześcijanom, zdarzyło się w życiu zapłonąć gniewem? Ile razy szukaliśmy sposobności do zemsty lub odpłaty? Od nas Jezus wymaga wyższych standardów. Odpłata złem za zło do niczego dobrego nie prowadzi. Szukajmy sposobności do dobra, a dobro powróci do nas zwielokrotnione. Unikajmy natomiast działania w afekcie. Jeśli pojawią się negatywne emocje, warto chwilę poczekać, zanim podejmie się jakąś nieprzemyślaną decyzję. Jezus uczy nas dzisiaj szukania dobra pomimo otaczającego nas zła. Jeśli tak będziemy postępować, to każdego dnia świat będzie stawał się odrobinę lepszy. Nie da się zbudować cywilizacji miłości i szacunku gwałtem i przemocą. Zadajmy sobie pytanie, czy podejmujemy walkę z własnymi złymi skłonnościami? Czy staramy się zachować harmonię i uczuciowy ład? Czy raczej reagujemy impulsywnie? I wreszcie, czy staramy się pomnażać dobro w swoim życiu, unikając wyrządzania innym zła w odwecie lub zemsty? Czy przykład Jezusa pobudza mnie do czynienia coraz większego i bardziej bezinteresownego dobra?